Witajcie ojcowie! Witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu poświęconym książce Szymona Grzelaka Dziki Ojciec. Tydzień temu Dawid Gacek opowiadał, jak ważna jest rola ojca w kluczowych momentach rozwoju dziecka. Natomiast kilka tygodni temu Mariusz Marcinkowski opowiadał o pozytywnych inicjacjach, o przeprowadzaniu dziecka przez kolejne etapy życia. I dzisiaj ten temat trochę rozwiniemy w kontekście cyklicznych inicjacji. Można je nazwać też rytuałami cyklicznymi. Dlaczego jest to tak ważne? Jeśli przyjrzymy się wszystkiemu, co nas otacza, dniom tygodnia, porom roku, czy pogodzie, czy tym, jak zmienia się przyroda, wszystko jest pewnym cyklem. My w tym cyklu żyjemy, ten cykl jest stworzony przez Pana Boga i w nim się odnajdujemy. Ten cykl też pozwala i nam, i naszym dzieciom odnaleźć bezpieczeństwo, odnaleźć spokój w dzisiejszym szalonym świecie. Dlatego tak ważne jest odnalezienie tych cyklicznych, powtarzanych codziennie, czy co miesiąc, czy co roku cyklicznych rytuałów, które pozwolą naszemu dziecku się rozwijać i pozwolą nam je przez ten rozwój przeprowadzać. Szymon Grzelak jako pierwszy z takich rytuałów przypomina, mówi o swoich wspomnieniach z dzieciństwa z wieczornymi rozmowami z rodzicami, z dziadkami. Mówi, jak one były ważne, jak zapadły jego w pamięć i są bliskie jego sercu aż do dzisiaj. Myślę, że w większości naszych domów jest taki zwyczaj wieczornych rozmów, tudzież czytania dzieciom bajek. Jeśli nie ma, to gorąco do niego zachęcam. Myślę, że to jest taki czas wytchnienia po całym dniu, czas spokoju, czas też bliskości, czas budowania więzi z dzieckiem. Szymon Grzelak pokazuje, inspiruje nas całym szeregiem rytuałów cyklicznych, ale też zachęca nas, żebyśmy sami wymyślali, sami wprowadzali nowe rytuały. Kolejnym z takich rytuałów może być, można powiedzieć, coś, co pewnie wszyscy robimy, czyli świętowanie urodzin dziecka. Natomiast ważne jest w tym, żeby zwracać uwagę na charakter tego świętowania. Co autor ma na myśli? Dzisiaj w skomercjalizowanym świecie Możemy zwrócić główną uwagę na prezenty, na podarunki. Natomiast ważne jest, żeby dziecko czuło, że jest bezwarunkowo kochane. Czuło, że świętujemy dzień, w którym się urodziło. Jak to był dla nas ważny dzień. Możemy w tym dniu oglądać albumy, niejako przeprowadzać go przez rozwój, pokazywać moment, kiedy mama z brzuszkiem czekała upragnionego dziecka, później jakieś być może subtelne zdjęcia porodowe czy poporodowe, pierwsze dni dziecka w domu. To jest bardzo ważny moment. Ja wiem, jak bardzo mój syn lubi te momenty, kiedy oglądamy zdjęcia z jego pierwszych dni, zaraz po narodzinach, ale także zdjęcia nasze narzeczeńskie, gdzie widzi tą miłość rodziców. Szymon Grzelak opowiada o takim rytuale, który na stałe zagościł w jego domu, mianowicie podrzucaniu dziecka tyle razy, ile ma lat. Cała rodzina się zbiera i podrzucają solenizanta do góry. Myślę, że jest to piękny zwyczaj, ponieważ zazwyczaj nam się kojarzy ze zwycięstwem, z tym, że po wygranej podrzucamy sportowców, podrzucamy kogoś, kto jest dla nas bardzo ważny, kto jest główną postacią tego dnia. Dzieci się bardzo cieszą i czekają na ten moment. Bardzo ważne w rytuałach cyklicznych są także święta. Czy to adwent, gdzie prowadzimy kalendarz adwentowy. Wiem, że w niektórych domach na stałe zagościła tradycja budowania drzewa Jessego, odkrywania rodowodu Jezusa Chrystusa, gdzie dzieci angażują się, gdzie jest czas na prace ręczne, gdzie można spędzić w takiej uważności, w takiej bliskości z dzieckiem czas i przekazywać dobre wartości, pokazywać ten rodowód Jezusa Chrystusa, a jednocześnie bardzo miło na pracach plastycznych, ręcznych, budując te kolejne elementy, kolejne postacie rodowodu do zawieszenia na drzewku Jessego. Tak samo Wielki Post jest taką okazją, aby budować rytuały i budować taką naszą tradycję rodzinną. U nas W Wielkim Poście na stałe zagościła liturgia obmywania stóp, gdzie po liturgii kościelnej wracamy do domu i ja jako ojciec rodziny wszystkim domownikom obmywam stopy na znak mojej służby, na znak mojego oddania. Jest to bardzo czuły, wzruszający gest, który już na stałe zagościł w naszym domu i nie wyobrażamy sobie bez niego naszych świąt. Myślę, że takim rytuałem, który na stałe powinien gościć w naszym domu, każdego dnia powinniśmy go wprowadzać w życie, jest wspólny posiłek. Znamy tą tradycję trzech ołtarzy: ołtarzu łoża, ołtarzu kościelnego i ołtarza rodzinnego stołu. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy codziennie znaleźli ten czas. Myślę, że to będzie raczej kolacja, kiedy będziemy mogli znaleźć chwilę, żeby usiąść, żeby w spokoju się pomodlić, zjeść kolację i porozmawiać o tym, co zdarzyło się tego dnia. Jest to bardzo ważny moment dla wszystkich, moment wytchnienia, moment takiej uważności, moment też podzielenia się tym, co było trudnego danego dnia, a co było radosnego. Dlatego gorąco, gorąco Was zachęcam do wprowadzenia na stałe takich wspólnych posiłków, wspólnych kolacji, a może także sobotnich czy niedzielnych śniadań i obiadów. Szymon Grzelak opowiada o wyjątkowo czułym zwyczaju, który zagościł u niego w domu, który odbywa się podczas kładzenia córek, bo Szymon Grzelak ma trzy córki, spać, gdzie dziewczynki dają tacie, tudzież mamie rękę do pocałowania. Następnie on całuje wewnętrzną stronę ręki, a dziecko przykłada sobie ten pocałunek do serca. Jest to bardzo czuły rytuał i dzieci bardzo to lubią, oddający miłość rodzica, oddający jego wrażliwość i też pomagający dziecku spokojnie zasnąć. Jako ojciec trzech córek opowiada o tym, jak ważne są relacje córek z mamą.
Może to jest jakiś taki niespotykany fragment w cyklu, gdzie mówimy o roli ojca w wychowaniu. Niemniej jednak te relacje z mamą są bardzo ważne, nie tylko dla chłopców, ale także dla dziewczynek. Opowiada o zakupach, a bardziej może o szukaniu ubrań, czy to w second handzie, czy to w zwykłych sklepach, gdzie dziewczęta mogą przymierzać, mogą się wymieniać ubraniami, mogą organizować pokaz mody. Opowiada o tym i dzieli się tym, jak ten zwyczaj zagościł u niego w domu. Natomiast takim zwyczajem, który może trochę nas oderwać z kolei od właśnie zakupów, od tej komercji, od tego świata, który nas właśnie kusi kolejnymi promocjami, zabawkami i ciekawymi ofertami, są własnoręcznie przygotowane prezenty. Czy to z okazji różnych okazji, Dnia Mamy, Dnia Taty, urodzin, świąt. Są to prezenty, które mogą być przygotowane wspólnie z drugim rodzicem, mogą być przygotowane przy użyciu różnych technik plastycznych, wycinania, malowania. Jak ważny jest ten czas dla dziecka, kiedy dziecko musi się najpierw zastanowić nad tym, co dla rodzica jest ważne, co chciałby dostać, a potem samo to wykonać. Pomaga też włożyć swoją pracę, włożyć swoje serce w przygotowanie tego prezentu. Dlatego też myślę, że i dla nas, którzy będziemy obdarowani, ale także dla dziecka, nie tylko moment wręczania, ale ten cały moment przygotowania, moment wcześniej jeszcze rozeznania, co będzie tym podarunkiem, jest niezwykle, niezwykle ważny. Ja pamiętam, jak dostałem od mojego syna medal na Dzień Ojca. Mam go do dzisiaj. Wisi u nas w centralnym miejscu naszego domu, w salonie. Jestem z niego bardzo dumny, gdzie jest na okrągłym krążku papieru złotą i czerwoną kredką napisane „Najlepszy tata”. Przyznam, że bardzo się wzruszyłem, kiedy musiałem uklęknąć, a mój syn dokonywał uroczystej dekoracji. Takich zwyczajów związanych z dekoracją, z pewnymi medalami czy też odznaczeniami jest w naszym domu kilka. Na przykład Udając się na wycieczkę w góry, a staramy się ostatnimi laty co roku być na takich górskich wyjazdach, gdzie zdobywamy kolejne szczyty, kolejne szlaki, czy to Bieszczad, Tatr czy Karkonoszy. Główną taką nagrodą za dzielne pokonywanie szczytów, ścieżek przez mojego syna jest odznaka na przykład kozicy górskiej. W pierwszym roku była to kozica, w tym roku był to muflon, gdzie przez cały wyjazd on się bardzo stara, żeby dzielnie kroczyć i dzielnie pokonywać wyznaczone szlaki. Natomiast ostatniego dnia następuje na jakimś cokole, na jakimś kamieniu, następuje uroczysta dekoracja i przypięcie odznaki kozicy, z której jest bardzo dumny, z której się bardzo cieszy i też ma motywację do kolejnych wyjazdów górskich i satysfakcję, a jednocześnie pamiątkę. Szymon Grzelak się dzieli z nami takim zwyczajem, który na stałe zagościł u niego w domu, który zazwyczaj gości w okresie Wielkiego Postu. Jest to poduszka z dobrymi uczynkami. Jest to poduszka, gdzie dzieci przez cały okres Wielkiego Postu, czy pomagając w domu, czy wyrzekając się większego chociażby kawałka ciasta, oddając go rodzeństwu, zbierają kwiatki. Później mama te kwiatki haftuje na poduszce, powstaje piękna tradycja, piękny też element wystroju wnętrza, własnoręcznie wykonany, ale dzieci też mają satysfakcję też i z wykonywania tych dobrych uczynków i z tego, że przyczyniają się one do kolejnych kwiatków na wspomnianej poduszce. Rodzice także biorą udział w tym zwyczaju, w tym rytuale rodzinnym. Z kolei dobre uczynki rodziców przyczyniają się powstaniem na poduszce listków. Bez listków kwiatki, wiadomo, nie mogą istnieć, także jest to bardzo miłe i co ważne, jest też ten przykład, który rodzice dają dzieciom, który który wspólnie wprowadzają w rodzinną tradycję. Zamiast poduszki, poduszka jest bardzo pracochłonna, może być to też butelka z malunkami zmalowana specjalną farbą do szkła, która później będzie służyła jako wazon, tudzież szarfa, biała szarfa wielkanocna, wymalowana właśnie na przykład w kwiatki, która będzie gdzieś zdobiła później sufit czy lampę, żyrandol w centralnej części salonu. Kolejnym rytuałem, kolejnym zwyczajem jest celebrowanie miejsc związanych z patronami dzieci, ze świętymi. Podaję przykład swojej córki Kingi, gdzie zwiedzali w Nowym Sączu miejsca związane ze świętą Kingą, gdzie byli w kąpalni soli, też związanej z postaci świętej Kingi w Bochni i przy jej ołtarzu. Wybrali się też na kanonizację świętej Kingi specjalnie. I są to takie elementy, myślę, bardzo ważne dla dzieci, pozwalające poznać swojego patrona, nawiązać z nim relację, nawiązać z nim więź i też budujące tożsamość dziecka noszące imię swojego patrona. Mój syn Maksymilian bardzo lubi, kiedy udajemy się do Niepokalanowa. Zwiedzaliśmy już Muzeum Świętego Maksymiliana. Zwiedzaliśmy też jego cele. To jest jeden taki patron, który jest mu bardzo bliski, też w pewien sposób z Niepokalanowem, ale nie tylko, jest związany kolejny święty, który jest mu bardzo bliski, ponieważ mój syn jest ogromnym fanem strażaków, sam chciałby zostać strażakiem, dlatego święty Florian jest tak mu bliski i zwiedzaliśmy właśnie w Niepokalanowie Muzeum Świętego Floriana. Na wsi u babci ma kapliczkę z figurką podświetloną świętego Floriana, którą sam zapragnął mieć i wspólnie ją wykonywaliśmy. Kapliczkę, natomiast figurkę dostał od babci, więc myślę, że jest to bardzo ważne, żeby tą więź ze świętymi Budować, pokazywać, kim jest ten patron, ale też przez to budować tożsamość dziecka. A jak wyglądają u Ciebie cykliczne inicjacje? Może są jakieś szczególne? Może w komentarzach spróbuj podzielić się z nami, zainspirować nas jakąś cyklicznym rytuałem, cyklicznym zwyczajem, który ma wpływ na rozwój Twojego dziecka i na stałe zagościł w Twoim domu. Ja dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z Bogiem.